Chcesz licytować na japońskich aukcjach i zdobyć unikalne produkty wysokiej jakości? Dzięki ZenMarket możesz licytować na aukcjach Yahoo i otrzymywać produkty wszędzie na świecie. ZenMarket, Twój serwis zakupów w Japonii. Najpierw znajdź przedmiot, klikając w zakładkę Yahoo Auctions na naszej stronie lub korzystając z paska wyszukiwania. Słowa zapisane po japońsku mogą dać lepsze wyniki. Możesz również łatwo szukać według dostępnych kategorii. Po wybraniu interesującej Cię aukcji sprawdź informacje takie jak stopień zużycia przedmiotu, czas trwania aukcji oraz aktualną cenę. Aby złożyć ofertę, kliknij przycisk i wpisz swoją cenę w wyskakującym oknie. Aukcje Yahoo są zintegrowane z naszym serwisem. Dzięki temu możesz złożyć ofertę snajperską, czyli taką, która zostanie złożona chwilę przed zakończeniem aukcji. Następnie potwierdź regulamin aukcji. Teraz wyślij ofertę i czekaj na potwierdzenie. Czasami istnieje możliwość natychmiastowego zakupu przedmiotu. Zaznacz cenę Kup teraz, potwierdź regulamin i kliknij w przycisk Złóż ofertę, aby zakończyć aukcję przed czasem. Gdy wygrasz, otrzymasz od nas powiadomienie. Nasz zespół skontaktuje się ze sprzedającym i zorganizuje wysyłkę do naszego magazynu w Osace. Po otrzymaniu przez nas przesyłki wybierz metodę dostawy międzynarodowej i zapłać za nią. Wówczas wyślemy paczkę do Ciebie. Teraz tylko poczekaj, aż przesyłka dotrze pod Twoje drzwi. Rozpakuj i ciesz się wyjątkowymi rzeczami z Japonii. ZenMarket, Twój serwis zakupowy w Japonii.